Pierwszy przystanek na naszej trasie. Pogoda nam dopisuje.
Pogoda jest super.
Pogoda jest super. Zatrzymaliśmy się na siusiu.
Niebo bez jednej chmurki, ciepło, 23 stopnie.
No.
Cudnie.
Sea View. Tam jakiś kuter zasuwa. Mewy latają. O. Jesteśmy w miejscowości Jaszczurka. Tak. Zaparkowaliśmy właśnie. Pogoda się trochę zrobiła lepsza.
Już widoczność jest słaba, ale przynajmniej mamy słoneczko.
Tak.
I jest ciepło, nawet za odrobinę.
Nawet za, tak. O. Trzeba się rozpłaszczyć.
Ale jest bardzo przyjemnie.
Idziemy sobie właśnie zobaczyć trawkę piękną.
Trawka piękna. Zieloniutko.
Niedaleko Penzance. Tam widać w oddali ten zamek, co wcześniej byliśmy. Znaczy nie byliśmy w zamku, tylko wcześniej go fotografowaliśmy. A tutaj jest Mousehole właśnie. Za nami.
Wow.
No pierwszy raz widzę taką plażę w Anglii.
Wow. Naprawdę wow.
Wycieczki, kontynuacja naszej kornwalijskiej przygody. Jesteśmy na takiej plaży ukrytej trochę. Nie wszyscy o niej wiedzą, ale jest dosyć sławna, bo jest piękna. I nazywa się Port Cornwall Beach. Wygląda właśnie tak.
Wycieczka się podoba?
Bardzo, bardzo.
Ostatni dzień. Lecimy do Londynu. 4,5 godziny powinniśmy być na miejscu, no może być 5. Pogoda w sam raz na jazdę, nie pada, ale nie jest też za zimno, w sam raz temperatura. Także udane wakacje. Krótkie, bo krótkie, ale fajne.